Dwa miesiące po zawarciu kontraktu z Dig Angel, uciekinier wybiałodziurzył z Teras, znajdującego się w odległości kilku tysięcy kilometrów od punktu optymalnego. Tydzień drogi od stacji Angelika. Niewiele jest powieści o równie zachwycających momentach, a wśród tych, które mogą poszczycić się czymś podobnie intrygującym, nie każda opowiada resztę historii, kontynuując tak rozbrajający styl. Na szczęście Stacja Aniołów Waltera Johna Williamsa należy do tych wyjątków, które nie dają nam odpocząć i każą pochłaniać historię dużymi kęsami. Pamiętacie to uczucie, gdy czytaliście jedne z pierwszych powieści S F, gdzie nie znaliście jeszcze wszystkich standardowych elementów, jak podróże z prędkością nadświetlną, skoki w hiperprzestrzeni, anihilacje, teleportacje czy dezintegratory? Gdy co któreś zdanie trafialiście na coś nieznanego, ale zaciekawiającego? To takie właśnie uczucie wywołała we mnie Stacja Aniołów. No bo co to jest Szlamgrod? Czym zajmuje się strzelec osobliwości? Ale najpierw nieco o autorze. Walter Jon Williams to amerykański pisarz science fiction i fantasy. Zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku powieścią niefantastyczną The Privateer. A już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku pojawiła się pierwsza powieść science fiction Ambassador of Progress. Williams zasłynął przede wszystkim futurystyczną dylogią science fantasy Metropolita, za którą otrzymał nominację do Nebuli, oraz Miasto w ogniu, za które otrzymał nominację do Nebuli i Hugo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zdobył nagrodę Sidewise za historię alternatywną w krótkiej formie zatytułowaną Foreign Devils. W dwa tysiące pierwszym roku Williams doczekał się Nebuli za nowelę Daddy's World, a w dwa tysiące czwartym za opowiadanie Zaraza Zielonych Lampartów. Dziś ma już na koncie dwadzieścia siedem powieści. Williams współpracował też przy wielu projektach filmowych oraz grach komputerowych, a poza pisaniem pasjonuje się nurkowaniem i podróżowaniem po świecie. Mało tego, lepiej mu nie podskakujcie, bo ma też czarny pas w kempo karate. Stacja Aniołów to powieść o nietypowej dwójce rodzeństwa, która musi sobie jakoś radzić w dzikim świecie przepotężnych biznesów, powoli, acz nieubłaganie spychających małych przedsiębiorców w finansową czarną dziurę. Już sam początek, pomijając sposób podróżowania statku, objawia nam się prawdziwą tragedią. Niespodziewane decyzje prowadzą w niespodziewane rejony i nasza dwójka bohaterów zostaje zmuszona do działań niezgodnych z prawem, by przetrwać. Boss Rider Ubu Roy, strzelec i współwłaściciel uciekiniera, ma ciekawą zdolność, a nawet dwie. Otóż ojciec sprawił mu fotograficzną pamięć. Ubu nie może więc niczego zapomnieć. Jest też synestetykiem. Widzi w głowie dźwięki, a dzięki odpowiednim wizualizacjom i wrodzonemu talentowi potrafi skomponować ciekawą i porywającą muzykę.
Jego siostra, piękna Maria, też nie może się wstydzić swojego talentu. Mentalnie widzi, słyszy i odczuwa elektrony oraz inne cząstki i pola elektromagnetyczne, a także potrafi na nie wpływać. Ta umiejętność pozwala jej kiksować komputery i niekiedy łamać zabezpieczenia. Ubu i piękna Maria potrafią zaskoczyć działaniem, ale podejmowane decyzje wynikają w zasadzie z charakterów i okoliczności, choć czasem zdają się być dość szybkie i nie do końca przemyślane. Polubiłem ich oboje i przyznaję, że autor zaskoczył mnie kilka razy nietypowymi relacjami. Wybierała drogę. Czuła rozwierającą się studnię grawitacyjną, a czerwona dziewiątka odpalała neurotransmitery i iskrzyła w mózgu Marii. Wejrzała w głąb leżącej przed nią czarnej negacji. Uśmiechnęła się. Czuła jęk pinballa rozrywanego przypływami grawitacyjnymi. Dzięki wyrobionym odruchom opanowała pinball, dopalanie i korekty kursu, jego nurkowania w pulsujące studie grawitacyjne. Inny fragment jej umysłu planował strategię. I kiedy grała, kiedy liczniki w dolnym rogu odmierzały czas, a pinball leciał po swej trajektorii, czuła, jak budzi się w niej poziom świadomości, powoli i pewnie doznanie elektronicznego świata, tej złożonej symulacji komputerowej. Intuicyjna percepcja porcji energii, które płynęły z szybkością światła i tworzyły złudzenie kosmosu, splotła się z decyzjami rozbłyskującymi w umyśle. Elektronowy świat stale unosił się w tle świadomości. Silną stroną powieści jest klimat i atmosfera na stacjach i statkach, widziane oczami ludzi urodzonych z daleka od studni grawitacyjnych planet. To z kontekstu ich często dziwnych wypowiedzi musimy sobie wyłuskać, dlaczego brzmią tak, jak brzmią, a dopiero wtedy rozumiemy istotę omawianego zagadnienia. Oczywiście nie jest tak cały czas, dialogi nie są serią niezrozumiałych sygnałów, które musimy sobie zdekodować. Natomiast te smaczki są odpowiednio rozdzielone w tekście, tak by nas nie przytłoczyć. Bardzo sprytnie opisany jest też świat korporacji i monopolizmu, tu nazwanego troszkę inaczej, ale wydźwięk kończącej się epoki strzelców tracących możliwość konkurowania z gigantami jest wciąż aktualny. Sama kultura strzelców, ludzi kosmosu, często przegrywów wiedzących, że nimi są, jest ciekawie zeksplorowana. Ich społeczność ma swoje nawyki, zwyczaje i proste rozrywki, od hazardu po narkotyki, które leją się i są zasysane lub wtłaczane do płuc zaskakująco często. To jednak wciąż ludzie, czasem modyfikowani, specjaliści, którzy w swoim fachu są rozpoznawani. Kolejną ciekawą i może dla mnie najciekawszą częścią powieści jest spotkanie z obcymi.
Zarówno sama scena pierwszego kontaktu jest napisana przednio, bo autor do tego celu wybrał swojego bohatera, a nie naukowca lub całe ich gremium głowiące się nad protokołami pierwszego kontaktu, jak i następujące po niej działania obu stron. Przyznaję, że troszkę chwilami ciamajdowaty Boss Rider Uburoj daje sobie jakoś radę, a świadomość tego, kim jest i w co się potencjalnie pakuje, sprawia, że napięcie rośnie ze strony na stronę. Sami obcy to też kolejna bardzo silna strona powieści. Nie tylko są oni dobrze wymyśleni i odmienni, ale dodatkowo spędzamy sporo czasu w głowie jednego z nich i poznawanie jego myśli naznaczonych obcością jest bardzo satysfakcjonujące. Również spotkanie obcego z elementami kultury ludzi oraz jego własne przemyślenia na ten temat to wyjątkowo ciekawa lektura. Bardzo spodobał mi się ten przedstawiciel obcych, Woluntarny dwanaście, bo tak się nazywa. Odgrywa on w powieści dużą rolę i kibicowałem mu tak samo jak parze głównych bohaterów. Ogólny Woluntarny dwanaście poczuł, jak mięknie wokół niego blada krata z żywicy. Jego mózg i ciało dostawały teraz więcej środka odżywczego, a specjalne żelowe komórki, podściółka dla umysłu i pamięci, wypuściły ciecze buforujące. Skurczyły się, umożliwiły powiększenie liczby połączeń neuronowych i ilości materiału mózgowego. Subkomórkowe jednostki naprawcze roiły się w systemie nerwowym dwunastki. Cerowały postrzępione lub zużyte zakończenia nerwowe oraz budowały nadajniki chemiczne. Inne wyspecjalizowane jednostki czyściły naczynia włoskowate, ożywiały tkanki mięśniowe. Podczas tej procedury dwunastka miał wyłączone ośrodki bólu, ale wciąż odnosił dziwaczne wrażenie, że usiłuje do niego dotrzeć jakaś wiadomość. Najważniejszy i najciekawszy oraz najlepiej opisany jest w mojej opinii sposób podróżowania przez kosmos, czyli napęd i jego kontrola. Czytanie o tym, jak działa, to czysta przyjemność. Bardzo przyjemnie jest też opisana biotechnologia obcych, dzięki której możliwy jest handel między gatunkami. Przy okazji autor zaskakuje nas tu drobnym wątkiem, na którego dalszy rozwój bardzo czekałem, bo ma potencjał do zaskakującego rozwiązania, ale autor nie poszedł tym tropem. Mamy też inne wynalazki, nie są one tak mocno opisane, a jedynie widzimy skutki ich działania jako coś zwyczajnego i normalnego. Powieść ta, choć space operowa, nie jest typowym przedstawicielem konwencji. Nie znajdziemy tu rozmachu imperiów o setkach czy tysiącach planet. Brak jest potężnych flot statków. Nie dochodzi też do ani jednego starcia okrętów w kosmosie. Pod tym względem jest to powieść dość kameralna.
To przygoda dwójki bohaterów, którzy próbują pozostać niezależni i utrzymać się przy życiu z własnej pracy, a nie epicka walka o ocalenie galaktyki. A jednak tak bardzo zżywamy się z tą sympatyczną i przedziwną dwójką, że żal nam nie tylko ich, ale i ich kolegów oraz odchodzącego w niepamięć świata dzikiego zachodu kosmosu, gdzie śmiałkowie, strzelcy próbowali szczęścia w poławianiu nie złota, a osobliwości. Jednocześnie doszukamy się w powieści elementów cyberpunkowych i biopunkowych. Szczególnie gdy dowiecie się, jakim cudem Ubu Roy i Piękna Maria zostali rodzeństwem oraz co potrafią obcy. Ta fantastyczno-naukowość koncepcji i pomysłów Waltera Johna Williamsa zaskakuje w wielu miejscach, nawet gdy już niejedno przeczytaliśmy i wydaje nam się, że wiemy, do czego autor zmierza. Styl pisania Williamsa jest czysty, dynamiczny, z okazjonalną metaforą czy przedziwnym, ale pasującym porównaniem. Nie spotkamy się tu z wieloma barwnymi opisami. Ważniejsza jest fabuła niż wygląd krajobrazu za oknem. I muszę przyznać, że podczas lektury miałem przeczucie, że jestem u źródła kilku ciekawych pomysłów, później wykorzystywanych i rozbudowywanych przez innych autorów. To wrażenie, że czytam przez ramię giganta, na którym stanęli już inni pisarze, towarzyszyło mi przez całą powieść. To świetna, przygodowa i kameralna space opera z bardzo ciekawie przedstawionymi obcymi i ich społeczeństwem. Jeśli do czegoś miałbym się przyczepić, to tylko do tego, że sama końcówka mogłaby być trochę bardziej rozwinięta, a przynajmniej ja chętnie poczytałbym więcej szczegółów, na które autor poświęcił zaledwie kilka stron. Stacja Aniołów Waltera Johna Williamsa. Świetna rzecz. Do zobaczenia w następnym materiale.